Dzisiaj dobra wiadomość dla mieszkańców tego rejonu naszego miasta. Ulica Żeromskiego, tak długo oczekiwany i realizowany projekt. Ulica, która wymaga pilnej interwencji. Jest to ważny ciąg komunikacyjny z Sieradza od ulicy Broniewskiego w kierunku ulicy Oksińskiego i dalej. Dzięki uprzejmości radnych obecnych tutaj dzisiaj z klubu Sieradzkie Solidarne Miasto Sieradz i Sieradzkiego Klubu Prawa i Sprawiedliwości możemy poinformować Państwa, że na najbliższej sesji zostanie podjęta decyzja przez radnych o dofinansowaniu zadania w wysokości ponad 1 200 000 złotych i 3 600 000 złotych, które ma kosztować to zadanie, zostaną wyasygnowane na to, aby ta droga, ta część Sieradza zmieniła się diametralnie. Wykonawca został wyłoniony. Jest to Przedsiębiorstwo Robót Drogowych z Łasku. Kwota zadania, tak jak mówiłem, to jest 3 618 434 zł. Liczyliśmy na to, że wsparcie od pana wojewody z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych pozwoli nam zaoszczędzić część pieniędzy, bo uzyskaliśmy 60% dofinansowania do tego zadania, no ale ceny i sytuacja, która dzisiaj jest obecna na rynku usług budowlanych, powoduje, że cała kwota ponad 1 200 000 złotych, które zostały wyasygnowane z Funduszu Dróg Samorządowych, zostaną przeznaczone na zwiększenie wartości tego zadania i tak jak wspomniałem, 3 600 000 złotych zostanie na tą drogę przeznaczoną. To bardzo, bardzo dobra, myślę, wiadomość dla wszystkich tych, którzy w rejonie ulicy Żeromskiego po stronie bliższej ulicy Broniewskiego, ale również ci, którzy mieszkają przy ulicy Krasawnej, będą szczęśliwi z tego powodu. Widzimy, że ten teren się rozwija. Niedawno zmienialiśmy plan zagospodarowania przestrzennego dla tej przestrzeni i myślę, że to będą nowe tereny rozwojowe z dobrą drogą komunikacji. I druga sprawa, o której mówił również pan Michał, to chcielibyśmy odpowiedzieć na słowa, które zostały skierowane do mieszkańców Sieradza na niedawnej konferencji prasowej przedstawicieli Platformy Obywatelskiej. Dotyczy to kolei dużych prędkości. Bardzo jesteśmy zaskoczeni tym, że dopiero teraz przedstawiciele Platformy zaczynają się interesować tą sprawą. My oświadczamy, że pracujemy nad tym zagadnieniem już od co najmniej 7 lat. Pierwsze dokumenty, które mówiły o przejeździe i komunikacji drogi o ulicy Zachodniej czy o ulicy Zakładników, to pierwsze takie nasze uwagi na temat komunikacji tej przestrzeni miasta.
Były już przez nas zgłaszane w 2015 roku, jak PLK, czyli Polskie Linie Kolejowe, przymierzały się do zmiany i naprawy torów na odcinku od Sieradza do Pleszewa. Prowadzimy na bieżąco konsultacje z Centralnym Portem Komunikacyjnym i to jest bardzo ważna informacja dla mieszkańców Sieradza. Aktywnie uczestniczymy w spotkaniach w Urzędzie Miasta, takich się odbyło co najmniej kilka, ale również jesteśmy organizatorem wspólnie z Centralnym Portem Komunikacyjnym spotkań z mieszkańcami. Były dwa takie spotkania, które odbyły się w ubiegłym roku i w tym roku, gdzie dziękujemy za odpowiedź mieszkańców, bo pojawiło się ponad 100 osób na takich spotkaniach. Wtedy, no, powiedzmy sobie szczerze, że nie budziło to wątpliwości podczas spotkań i radnych, którzy byli obecni na konferencji prasowej, nie było. Dbamy o to, aby tamta część Sieradza była skomunikowana, ale ważnym również jest podkreślenia fakt, że to my tak naprawdę, wszyscy ci, którzy byli aktywnie zaangażowani przez ostatnie lata, wywalczyliśmy to, że do Sieradza będą pociągi wjeżdżać. Ja przypomnę, że jeszcze niedawno, bo w 2012-2013 roku przy pierwszych rozmowach, czy pierwszych planach Kolei Dużych Prędkości, które zostały zaniechane, ten przystanek miał być w miejscowości Czartki. Umiejscowienie tego dworca w mieście Sieradzu daje nam ogromne szanse rozwojowe. My już widzimy wizualizację, czy wszyscy ci, którzy obserwują przebieg kolei, widzą, że zmieni się diametralnie również nasz dworzec kolejowy, czyli będzie dodatkowy tor dołożony, będą przejścia podziemne pod peronami i zapewniam tutaj z pełną odpowiedzialnością wszystkich mieszkańców Sieradza, że walka, o której mówili nasi oponenci, cały czas trwa i nie pozwolimy nikogo skrzywdzić, szczególnie po tamtej stronie miasta, a biorąc pod uwagę to, że tak jak było to wskazywane, że ulica Wojska Polskiego jest drogą strategiczną, drogą krajową, no to nie wyobrażam sobie, żeby chociażby z punktu widzenia bezpieczeństwa, a w świetle wojny na Ukrainie to pokazuje, że to bezpieczeństwo jest bardzo ważne, żeby zamknąć przejazdem kolejowym czy torami kolejowymi możliwość komunikowania się z kierunkiem na Turek, na Poznań. Także tutaj zachęcam do tego, aby zgłaszać się do Urzędu Miasta, zgłaszać swoje uwagi i również już dzisiaj z tego miejsca zaproszę Państwa na spotkanie, które będzie organizowane późnym latem, wczesną jesienią, bo przypomnę, że ta dyskusja, która się odbywała i dokumenty, które były pokazywane, dotyczyły przebiegu kolei dużych prędkości z Sieradza czy z Warszawy przez Łódź, przez Sieradz do Wrocławia. Ale my również pracujemy nad tym i zachęcam do tego, żeby się zapoznawać na stronach internetowych czy w Urzędzie Miasta u dedykowanego pracownika, również przebiegiem kolei w kierunku Pleszewa i Poznania, bo to też jest również obiektem naszych prac, podlega to naszym pracom i gorąco do tego zachęcam. Mam nadzieję, że wszyscy mieszkańcy z tamtego rejonu, tak jak my, realizujący duże przedsięwzięcie za 170 milionów złotych w geotermie, również będziemy zadowoleni z tego, że przejazd pod torami na ulicy POW będzie zrealizowany.